No i witam was, widzowie, w kolejnym odcinku Zagrajmy w Cienie Przeszłości.
Niektórzy nigdy się nie nauczą. Głupota.
Gdzie jest Jake? Jake gdzieś po lesie, z obozu. Uregulowałem długi Jesse'ego. Dobra.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Eee, czemu tam wszędzie plusiki?
Może, ale kogo to obchodzi?
Co to oznacza?
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Nie wiem. W każdym bądź razie e, dobrze było się uleczyć.
To się chyba nigdy nie skończy. Ludzie zawsze gadają. Nie będę dalej słuchał tej papry.
Dobrze byłoby się uleczyć cosik.
To się chyba nigdy nie skończy. Ludzie zawsze gadają. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Eee, sorry, nie wiem, ale jest czwarta.
To się już nie powtórzy.
Czwarta
To się chyba nigdy nie skończy.
rano. I jestem już lekko zmęczony, ale chciałem jeszcze jeden odcinek nagrać, żeby mieć pełne. Eee, żeby mieć pełne, pełne, pełne cztery. Bo mam trzy odcinki nagrane i ten jest jeden dodatkowy. Mm. No dobra, to chyba zostało tylko pogadać z Nyrasem.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Zostało chyba pogadać z Nyrasem i spadamy z obozu chyba.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Spadamy z obozu chyba już.
<laughs> To nie mój problem.
Zawsze to samo.
Tak mi się wydaje, że to już jest... A... To już jest koniec tego.
Pewnie masz rację. Nigdy nie skończy.
Wyeliminowałem ostatnie wątpliwości.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Słyszałem już. Dobra robota.
Ciekawe, co, jak to się rozwinie.
Musisz zrobić dla mnie jeszcze jedną rzecz, abym w pełni ci zaufał i żebyś mógł wziąć udział.
Jezus.
Aby zapewnić naszej grupie bezpieczną podróż na bagna. Obiecałem szkodni... Mają nas osłaniać przed strażnikami. No, niestety kilku cieni złapało mojego posłańca i go zabiło. Teraz przesiadują w jaskini, niedaleko południowej strony.
Mam im ode...
Nie tylko odebrać, zgładź ich wszystkich.
Mam ich za...
Potraktuj to jako ostatnią oznakę zaufania. Gomez nie pozwoliłby ci zabić swoich ludzi.
Gdzie jest...
Idź od południowej bramy, a w zasadzie zawalonej wieży w kierunku z... Tam powinieneś znaleźć jaskinię, z której do...
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Z...
Wiem o dwóch cieniach. Nie dość...
Okej. Mm.
Pewnie masz rację.
Wydaje mi się, że wiem, gdzie to jest, ale... Muszę się upewnić. A, czekaj, bo tu nie ma łóżka. Muszę się przespać, bo...
Hej, ty! Precz z mojej chaty!
Dobra, uspokój się.
Hej, ty! Precz z mojej chaty!
Eee, no dobra, zaraz zobaczymy. To będzie nie, chyba nie ta jaskinia tutaj.
Mam już dosyć tej głupoty.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Eee, tylko to będzie... A nie. A to ja ta jaskinia jednak, okej. O kurwa, oni we mnie strzelają od razu, co jest? What the fuck? Czemu oni strzelają we mnie od razu?
Co jest? What the fuck? Co tu się dzieje? Miecz strażnika. Kurde, w sumie po co ja kupowałem tą broń, jak... Co prawda, no tutaj gorsza wypada, ale i tak, nie? Sporo kasy wydałem na broń, która jakaś super mocniejsza nie jest. No kurde, weź jakiś kryt. No dobra. Mamy to. Co prawda nie podoba mi się za bardzo ten quest, że muszę swoich zabijać. Ale fajne jest to, że ta jaskinia wcześniej była pusta, a teraz jest nagle... Nagle jest... E... Nagle jest... E... Tu jakiś quest, nie? I jest zapełnione. To ciekawe. Ale jestem ciekaw, jak to się... Czy oni się tu na mnie nie rzucą czasami. A tu w ogóle strażników nie ma z tej strony.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
A nie, jest jeden, dobra.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
No mam nadzieję, że to wszystko już dla tego gościa.
Czekaj, lepiej się w nic nie
Mam nadzieję, że podejmuję dobrą decyzję ogólnie.
Będę dalej słuchał tej paplaniny. W tej historii musi być jednak ziarno.
Oto głowa i paczka bagiennego.
To wspaniale. Naprawdę zasługujesz na moje zaufanie. Głowę możesz wyrzucić. A zioł muszę jeszcze załatwić kilka spraw.
Głupota.
Ale nie chciałbym być w jego skórze.
Może.
Tak, wszystko już przygotowałem. Spotkajmy się dziś wieczorem pod północną bramą. W...
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Oho.
Teraz lepiej.
Wieczorem.
Hej ty!
Hej, tam!
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Won z...
Wynoś się stąd!
No jestem ciekaw.
Nie mój problem.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Wydaje mi się, że coś tu się wydarzy złego.
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Szczerze.
Ot co? Pewnie masz rację.
Czekaj, bo tu jest ta, tą brama?
Mm. Czekaj, bo nie... Kurde, nie wiem, którą, po którą bramą mówił.
Pewnie masz rację.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
Czekaj, cień, strażnik.
Mam już dosyć tej paplaniny.
Może pod tą drugą. On tu nie siedzi, nie?
Może.
Tak dalej być nie może.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Mam... Ej, kurde, ja mam dwadzieścia punktów w ogóle, ty. Mam dwadzieścia punktów. Dałoby się to... Dałoby się to rozdać.
Tak, mogę.
A, zręczność on ma.
Wróć nie. Tak.
A nie, to nie, to nie, to nie, to nie, to...
Wróć nie.
Maltę, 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 Maltę.
Mo.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Kurde, nie to.
Nie
Dobra, mamy wszystko. Dobra, osiemdziesiąt dwa siły mamy, okej.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Pewnie masz rację.
Od co? Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
A gdzie oni są? A jest, tu teraz, dobra.
Już czas. Udaj się z paczką do obozu szkodników. To na drodze do nowego obozu. Potem pójdziecie razem do małej świątyni. Niedaleko ja w tym czasie zbiorę wszystkich kandydatów i poprowadzę ich przez...
Cifer.
O jakiej to...
Nie tak dawno strażnicy zaatakowali małą orkową wioskę i wybili wszystkich orków do nogi. Tam, to właśnie tam się zbieramy i czekamy na posiłki z nowego obozu.
W porządku.
Niech śnią!
Mm, coś mi tu nie pasuje, ale dobra. W sensie, no, świątynia orkowa. Niezbyt mi się podoba jakiekolwiek... Kurde, czemu... Ej, czemu przeciwnika mam? Zobaczcie, przeciwnika mi nie namierza. No zobaczcie to. X D. Fajna gierka, nie? O. X D. Patrzcie, jak przeciwnika mi nie namierza w ogóle. Au, nice. Fajnie pobugowane, fajnie pobugowane, no. Zajebiście. A tego mi namierzy? Ej, czemu mi na... Kurwa, co jest, no? Czemu mi nie namierza przeciwników?
Już!
Co jest?
No, zobacz to, no nie... Aha, nie wiem, no kurwa, coś jest zjebane, ty. Dobra, nie wiem. Dobra, idę po prostu do wioski. Nie wiem, muszę teraz wszystkich omijać? A, wszystkie moby teraz muszę omijać, bo, bo moja postać nie namierza.
Lepiej się w nic nie pakować.
Mam...
Wil skór do.
Tylko...
Dobra.
Pewnie masz rację.
Co ja tu miałem? Eee... Siferowi.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Obaldi Siptur się przebranżowił.
Uważać na to, co mówisz przy obcych.
Widzę.
To nie mój problem.
Simon, Aidan. O, Aidan.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Szkolny Sifer.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Przynoszę bagienne...
Najwyższy czas. Już myśleliśmy, że ten sekciarz o nas zapomniał.
Sprawy załatwiało się inaczej.
Zgadza się.
W takim razie nie ma na co czekać.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Ale najemnicy zostają tutaj. W końcu...
No dobra, idziemy.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy. Sprawy załatwiało się inaczej.
Nie chciałbym być teraz w jego...
Ja tylko mam nadzieję, że to się odbuguje, ta walka. Mi popieprzy przecież. A, to już wiem jaka świątynia. O kurde.
Należało się mu. Haha, spada! No już, facet jeszcze dycha! Haha,
Dobra.
Myślałem, że miał przez to na myśli dzikie zwierzęta albo bandytów.
Chyba się teraz nie...
Chciałbym, ale Nyras dał mi jedynie część bagiennego ziela. W nowym obozie sprzedałem już działkę z góry i wolę tu sczeznąć, niż jej nie dostarczyć. Chodźmy do tej orkowej...
Dobra. Miecz sędziego, dobra, ja muszę się uleczyć, moi państwo. Troszkę. Troszkę muszę się uleczyć. I lecimy dalej do tej orkowej wioski. No, rzeczywiście została gdzieś tu wybita.
Nie...
Pewnie jest po drugiej stronie. Faktycznie.
Masz jakiś pomysł, jak się tam przedrzeć?
Nyras i pozostali muszą być tam u...
Moglibyśmy rozwalić bramę siekierami, ale to zajmie sporo czasu. Wielka Góra Ognia też byłaby jakimś rozwiązaniem, ale nie...
Mówisz, że og...
Tak, ale mam na myśli prawdziwą eksplozję, a nie jakieś małe ognisko.
Wieża w starym obozie się zawaliła, ponieważ worek pełen rudy został trafiony ogniem. Zatem parę bryłek powinno...
Czyli tak to się stało. Zwój z wizerunkiem kuli ognia mam przy sobie, a rudę możemy sobie pożyczyć od martwych strażników. Odsuń się.
Dobra. Dobrze, nie trzeba latać specjalnie po to wszystko. No. Przecież tyle dobrego, że gra nie jest tak nastawiona, że trzeba znowu lecieć po to. No dobra. O kurde. Uuu. Magnat. Oh shit. Gro... Gomar.
A więc to ty jesteś odpowiedzialny za śmierć moich ludzi, parszywy zdrajco. Gomez wyciągnął do ciebie rękę i dał ci szansę zostania jednym z nas, a ty tak mu się odpłacasz?
Żeby sparszywieć do reszty jak ty? Podziękuję.
Co tu się stało? Dialogi się coś nałożyły na siebie.
Twoja zdrada ma jednak też tę drugą, pozytywną stronę, bowiem podałeś nam Winstona na tacy. Może właśnie dlatego
Twojej interwencji
Co jest?
zostawię cię przy życiu.
prawdopodobnie nigdy nie wyla.
Spróbuj.
O kurwa.
Należało mu się.
Ja nie wiem, czemu się w ten... Aha, i grę mi wywaliło. Nie no. Te mody są niesamowite, naprawdę. Mody są niesamowite. Się tak baguje nieraz. Że masakra. Się tak baguje. Spoko, że są te mody do Gothica, ale naprawdę nieraz się tak bagują. Dobra, no muszę się uleczyć, kurczę, troszkę jeszcze.
A więc...
Hej, ludzie!
Aha, no nie, no co jest? Kurwa, trzy kryty dostał chyba. Jeszcze mi załatwił.
A...
Chłop ma...
Schowaj broń! No, schowaj!
Chłop ma tego. No kurde, jak ja mogę go pokonać, jak on tak bije?
Odłóż tę cholerną broń!
A więc to twoja zdrada ma jednak też tę drugą, pozytywną stronę, bowiem podałeś nam Winstona na tacy.
Co zamierzasz zrobić z tą bronią?
Bez twojej interwencji prawdopodobnie nigdy nie wylazłby ze swojej nory.
Jezu, jakie to jest pobugowane, Boże!
Rozruba!
Widzisz, co tu się dzieje? Co tu się dzieje, powiedz mi? Co tu się odpierdala w tym miejscu? Nie wiem, z- miejsce jest strasznie jakieś zbugowane.
A więc two...
Że...
Rozruba!
Walka!
Tutaj może damy po prostu... Aha. No kurde!
A
Nie wiem. Nie, po prostu w- chyba będę uciekał i po prostu niech oni t- rozwalą ich, bo już nie chce mi się się męczyć tutaj.
a
Nigdy więcej się tu nie pokazuj. Niezła walka, ale ciut za krótka. Dość. Facet ma dość.
X D. Nie, no to jest... To jest powalone, naprawdę powalone to jest. Nie mnie one-shotują, no. Staję one-shota.
Nigdy więcej się tu nie pokazuj. Ale ciut za krótka.
Najlepsze jest to, że...
Niezła walka, ale ciut za krótka.
O, Winston.
No już, facet jeszcze dycha!
No i git. No i git. Dawaj broni. Miecz blizny.
Twoja ruda
Nie masz
A
bardzo mi się
rudy?
czemu on miał miecz blizny?
Ty bezużyteczny śmieciu!
Widzisz tamtego gościa? Wygląda, jakby chciał jeszcze...
Dobra, mamy miecz blizny, ale nie wiem, czy on miał miecz blizny. Czy miecz blizny powinien należeć do blizny, a nie do tego gościa. Chyba że mu zabrał, ale... Chyba że mają dwa? No nie. Było sensu chyba. No dobra. Ee... Nie wiem, co tu się stało.
Widzisz tamtego...
No dobra.
Zjawiliście się w ostatniej chwili. Rzuciliby mnie bez wahania Gomezowi pod nogi. I to ty jesteś tym kopaczem, który dla swojego testu zaufania miał śledzić Nerasa, he?
We własnej...
No dobra.
Co takiego wiesz o magnatach?
To na razie moja słodka tajemnica. Po prostu ciężko mi będzie sprzedać informacje, o których już...
Dlaczego nigdy nie opuściłeś obozu?
Coś jest nie tak z tymi dialogami tu w tym miejscu.
Kopacze pewnie o tym nie wiedzieli, ale praktycznie każdy cień i strażnik mnie obserwował. Po mojej pierwszej nieudanej ucieczce już nie mogłem się swobodnie poruszać, że nawiązałem kontakt z Nyrasem i przekonałem go do współpracy.
Miałem szczęście i wszystko się rypło.
Inaczej do teraz gniłbym w swojej kryjówce.
Co to za sekretne przejście?
Ten szalony fanatyk specjalnie pod moją ucieczkę tygodniami kopał tunel ze swojej chaty aż pod palisadę. Chyba naprawdę mu zależało na tym, żeby moja
Właśnie dlatego powrót Nyrasa na
Kurde,
informacja...
bagna
co jest z tym? Czemu te dialogi się tak nakładają na siebie?
Co teraz zamierza?
A tam. Nyras już wykonał swoje zadanie, umożliwiając mi ucieczkę. Zmykam do nowego obozu.
Jak?
Magnaci pewnie zauważyli, że są oszukiwani i przy...
Po co ta cała zabawa ze świąt...
To był mój pomysł. Mnie tam bagna nie interesowały, więc zasugerowałem, że w końcu most prowadzi, podczas gdy Nyras i reszta kopaczy obmy... Jestem ci coś winien. Chodź ze mną do nowego obozu. W starym po tej historii i tak możesz też oczywiście udać się z Nyrasem na ba...
Obejdzie się.
W porządku. W takim razie powinniśmy pogadać z tym szkodnikiem.
Dobra.
Dokąd idziecie? Musimy jeszcze...
Zmiana planów. Obaj kierujemy się do nowego...
Ale dałeś słowo.
Do zobaczenia!
Po walce nie było czasu do stracenia.
Aha. X D.
Razem z Winstonem i resztą szkodników wycofaliśmy się za barykady i udaliśmy się do nowego obozu. W przeciwieństwie do starego obozu była tu nawet karczma. Nyras poprowadził resztę kopaczy przez rzekę w kierunku bagien. Niestety jego marzenia o zostaniu guru nie spełniły się. O ile mi wiadomo, do dziś jest tylko prostym nowicjuszem. Ale wcale mnie to nie dziwi. Pewnie nawet oni mają go za szaleńca. Jako dezerter, który miał wiele do powiedzenia na temat starego obozu, zostałem przyjęty przez przywódcę szkodników i dostałem do użytku własną chatę w jaskini mieszkalnej. Może i jest mniej przestronna niż ta, którą miałem w zewnętrznym pierścieniu, ale za to bardziej stabilna. To dobre miejsce do życia, jeśli nie jest się herlakiem. Chociaż napięcia między starym i nowym obozem złagodziły się po śmierci Brabaka i rozebrano barykady, trasa między starą kopalnią a obozem pozostała ulubionym celem szkodników. Ja jednak zawsze trzymałem się z dala od tych ataków. Nie chciałbym trafić strzałą między oczy któregoś z moich starych przyjaciół. Wolałem zarabiać na życie pracami budowlanymi.
A tajemnica Winstona? Kupili ją od niego najemnicy. Magnaci odkryli w górach ścieżkę, która prowadziła bezpośrednio do wolnej kopalni. Kiedy najemnicy znaleźli drogę i chcieli ją zabezpieczyć, natknęli się na trole górskie, które się tam osiedliły. Najemnicy nie chcieli tracić żadnych ludzi, a że trole zagradzały drogę również strażnikom, to dano im spokój. W każdym razie nikt nie wierzył, że wojna między obozami po takim okresie spokoju może wybuchnąć tak szybko. Konsekwencje tego błędu odczuli potem wszyscy.
Aha, i to koniec już? I nawet nie ma powiedziane, co się z naszym bohaterem dalej dzieje? Aha. What? I to tyle? What the fuck, ale dziwnie to się skończyło. Co prawda tutaj chyba były dwie ścieżki, w sensie dwa zakończenia, bo mogliśmy jeszcze e, pewnie wydać tego Winstona, w sensie go złapać i, i być przy Gomezie, nie? Być przy Gomezie i po prostu zostać strażnikiem. Ale... Aha, no nie wiem, jestem totalnie taki zmieszany teraz, bo nie spodziewałem się, że to już będzie koniec gry, tak szczerze. Spodziewałem się, że jeszcze będzie trochę do przejścia, jakieś parę godzinek. A to już koniec. I takie... Nie, szczerze, mod dla mnie średni. Naprawdę taki średni. Nie był jakiś za specjalny, naprawdę. Ani... Ani jakoś fabularnie, ani, ani narracyjnie. Kurczę, ani bohater był taki jakiś nijaki. Nie wiem, fajne było to, że można było własnego bohatera stworzyć, ale... Kurde, no nie wiem, taki naprawdę, taki nijaki ten mod, taki, to taki totalnie średni, nie? Taki ani nie było za dużo rozwoju postaci, żeby można było jakimś, nie wiem, fajnym buildem zagrać, al-, albo po prostu, żeby coś, nie wiem, żeby ten mod był nastawiony, że, że rzeczywiście masz jakieś, nie wiem, ala, nie wiem, kroniki na przykład. Ja nie mówię, że mod, to powinien być mod ala kroniki, ale coś takiego, że macie nową historię i mo-, po prostu gracie tak jak w, w oryginalnego Gothica, tyle że macie inną zupełnie historię, nie? Się o tym, bo to mi tak brakowało, że to było takie przed wydarzeniami z Gothica jeden i takie dziewięćdziesiąt procent mapy, znaczy no dziewięćdziesiąt procent, Kurde, no więcej niż połowa mapy zablokowana. W sumie mieliśmy do dyspozycji tylko ten stary obóz i jakieś tam tereny i w sumie to tyle. I mechanika tego, że można było sobie, nie wiem, ścinać drzewa i coś tam budować od czasu do czasu i takie, mówię, ani fabularnie jakoś nie było wciągające, ani główny bohater, ani ta fabuła w ogóle nie była jakaś super wciągająca. Takie, szczerze, to taki, jakbym miał powiedzieć moją ocenę na temat tego modu, to taki mod, żeby o, spoko, można sobie przejść, ale prze-, po przejściu już zapominasz o tym i tyle. I jakby nigdy nie wracasz do tego, nie? Jakby ten mod nawet nie oferuje jakiegoś mm, takiego, żeby zagrać w niego w inny sposób w ogóle, nie? Tylko po prostu masz narzuconą jakąś tam ścieżkę i, i, i mówię, ani nigdzie nie możesz za bardzo eksplorować, ani nie możesz tej, ani nie możesz postaci rozbudowywać za bardzo, ani ta fabuła nie jest jakoś super angażująca. Ehm, wszystkie w zasadzie questy są bardzo proste. Ehm, może jedynie co mi sprawi problem, to troszeczkę ten quest z, z tym śledztwem, ale, ale tak to wszystkie questy bardzo proste. Ehm, takie, no nie wiem, no mod bardzo średni i szczerze, jak ktoś chce sobie zagrać, to spoko, ale spoko zagrać, ale już nie wracać, o. I tyle. No więc co, no, skończyliśmy sobie w takim razie serię. Eee, co będzie następne, to jeszcze nie wiem. W każdym razie zobaczymy. Także trzymajcie się i bye bye.